Listę obecności stwierdzam, że istnieje kworum do podejmowania prawomocnych decyzji, zatem otwieram dzisiejszą trzydziestą piątą sesję Rady Powiatu. Nie widzę, zatem będziemy obradować przy pomocy tego porządku obrad, który Państwo tutaj otrzymaliście. Na wstępie dzisiejszej sesji chciałem bardzo serdecznie powitać naszych gości z Ukrainy, którzy już nie, nie po raz pierwszy są u nas. Bardzo miło wspominam poprzednie spotkanie sprzed roku czy dwóch, ile to już było? Rok, dwa. To jest nasz herb powiatu strzyżowskiego. Tutaj jest y, mapka powiatu strzyżowskiego, bardzo proszę. To jest na ręce pana burmistrza.
Różne te ujęcia tutaj są. Prosiłbym, żebyśmy wspólnie z panem przewodniczącym, z panem wicestarostą otwarli tę wystawę. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Jak to zrobić?
Pomożemy. O, tutaj królikiem. To jest tam do, do tyłu.
Udało się.
O, do tyłu.
Udało się.
Kiedy jako ludzie wierzący chcemy wyrazić wdzięczność, wędrujemy do świątyni na Eucharystię, bo samo słowo Eucharystia znaczy dziękczynienie.
Dzień dobry Państwu. Miło nam w imieniu władz powiatu strzyżowskiego serdecznie wszystkich Państwa powitać. Szanowni Państwo, dziewiąte podkarpackie prezentacje Agromania dwa tysiące dziewięć w Strzyżowie uważam za otwarte.
A jak to będzie plantacja ogrodnicza?
Kuchnia włoska. Nie, ja ze Strzyżowa jestem, ale...
To.
A dobra, dajemy wodę.
Dajemy wodę.
Dużo?
Dużo, wszystko.
Pewnie twoje siwe wołki zabito, dziewczyno, cóż ci to? Pewnie twoje siwe wołki zabito.
Tylko że jest taka rzecz, że dopiero muszę teren zdobyć, to nie mamy gdzie kupić.
Na klatkę ją mogę dać.
Firma Wenta powstała w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku jako spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. W dziewięćdziesiątym szóstym roku zostały otwarte pierwsze sklepy samoobsługowe we Frysztaku i Strzyżowie, a następnie w Ustrzykach Dolnych i kolejno sklep samoobsługowy o powierzchni osiemset metrów kwadratowych w Krośnie, zaś w dwa tysiące czwartym w Jaśle, które właśnie w tej kategorii zostały uhonorowane.
I tańczy wokół mnie, zapachem świeżości otacza nas.
Dla kogo być? Przyjdzie czas, znajdzie nas miłość jak ze snu. Do Strzyżowa wróć, ej, ma piękniejszej. To nieprawda, żyw człowieku, robotnicza, płynie krew. Siła nieznana, Co wciąż w swe ramiona nas pcha. Tango góralskie, tango, tango.